Dzień dobry. Witam Cię na kanale Czytam, bo chcę i już. Zapraszam do obejrzenia recenzji książki Magdaleny Salik pod tytułem Płomień. Nie sięgam zbyt często po powieści science fiction, ale kiedy to robię, mam szczęście do trafiania na bardzo dobrze opowiedziane historie. A o to przecież chodzi, by czas spędzony na czytanie wnosił coś dobrego do życia. Najpierw wysłuchałam świetnego audiobooka Projekt Hail Mary autorstwa Andy'ego Weira. Pisarz jest też autorem zekranizowanego Marsjanina, więc jeśli nie znacie książki, to może widzieliście film. O misjach na Czerwoną Planetę pisał też Rafał Kosik w książce Mars, wiele lat przed Andym Weirem. Magdalena Salik zabiera czytelników jeszcze dalej, ponieważ tytułowy Płomień to w powieści projekt wyprawy międzygwiezdnej do zbadania pokrytego lodem globu. Zanim jednak przejdę dalej, zachęcam do subskrybowania kanału i klikania łapki w górę. Wyobraźmy sobie, że w niedalekiej przyszłości naukowcy dokonują odkrycia drugiej Ziemi. Można ją zaludnić, ale znajduje się dosyć daleko i jest pokryta lodem. Nie powinno to dziwić, w końcu znajduje się w innym układzie niż słoneczny. Oznacza to poszukiwania metody, by tam jak najszybciej się dostać. Pracują nad tym najwybitniejsi naukowcy. Projekt związany z misją Płomień powoduje, że cały świat kieruje swój wzrok ku ludziom nad nim pracującym. Państwa, wielkie firmy, zwykłe jednostki wspierają Płomień jak tylko potrafią. Misja jednoczy ludzkość i wywołuje wielki entuzjazm. Czytelnicy poznają Alberta Townsenda, człowieka kierującego pracami nad realizacją tego wielkiego planu. Mężczyzna staje się odpowiedzialny za Płomień, ale przy okazji jest osobą, którą zna cały świat. Charyzmatyczny Albert Townsend to astrofizyk oraz inżynier technologii kosmicznych. Wie, jakich ludzi potrzebuje do budowy misji. Musi pozyskiwać ogromne fundusze i wymaga to zwrócenia się o pomoc do całego świata, głów państw oraz wielkich firm. Wszystko się udaje, gdyż cała ludzkość wpatrzona jest w kosmos. Albert zaprasza do pracy nad projektem psycholożkę moralności Evelyn Brin. Kobieta zajmuje się kwestiami etyki, a jej zadanie polega na tym, żeby temat misji był stale podsycany i obecny w mediach. Gdyby zaufanie społeczne zniknęło, wyprawa byłaby skończona. Kobieta dba również o to, by rozwiązywać problemy natury etycznej. Okazuje się, że nowe technologie tak się rozwinęły, że człowiek ze swoją moralnością za nią nie nadąża. Nie wiadomo już, co jest dobre, a co może okazać się złe. Evelyn czuwa nad tymi problemami, zwracając uwagę na sprawy moralnie niejednoznaczne.
Brin i Townsend przyciąga coś ku sobie. Ich znajomość przestaje być relacją koleżeńską. Podczas lektury zobaczymy, co z tego wyniknie. Kolejna z narracji pokazuje nam Winfreda i Jake'a, mężczyzn, którzy walczą o przetrwanie. W miejscu, w którym się znajdują, trwa nieustanne polowanie. Każdy walczy o wodę, a może coś więcej. Z czasem dowiadujemy się, że bohaterom grożą kanibale. Ten wątek jest najbardziej tajemniczy i podczas lektury zastanawiamy się, dokąd nas poprowadzi. Magdalena Salik skonstruowała powieść w taki sposób, byśmy musieli nieustannie zastanawiać się nad problemami, które dręczą naszych bohaterów. Oglądamy przede wszystkim pracę nad przygotowaniem misji Płomień. Kwestie techniczne to jedna strona, drugi problem to przygotowanie ludzi do wyprawy. Pojawiają się opisy nowych technologii, np. napędu mikrofalowego, czy kwestie związane z mapowaniem ludzkiego mózgu. Ten ostatni problem zmusza czytelników do myślenia. Jak daleko można się posunąć, jeśli chodzi o ingerowanie w ludzki umysł? Podczas lektury powieści Płomień czytelnicy muszą dokonać pewnego wysiłku intelektualnego i skupić się na wątkach, jakie się tutaj pojawiają. Powieść trzyma nas w napięciu, choć to nie zwroty akcji są tu najważniejsze. Wszystko przez zmieniające się narracje, a także problemy, jakie porusza pisarka. To sprawia, że chcemy jak najszybciej poznać powiązania, przez co trudno oderwać się od książki. Magdalena Salik opowiada nam o człowieku, posługując się konwencją science fiction. Zmusza nas do zadawania pytań na temat ludzkiej kondycji i o tym, jak daleko mogą posunąć się wynalazcy. Dzięki ukazaniu perspektywy Evelyn widzimy, na czym polega odpowiedzialność twórców Płomienia. Kwestia etyki nauki jest tu mocno podkreślana, ale autorka nie podsuwa nam odpowiedzi. Sami musimy rozstrzygnąć, jakie jest nasze zdanie. Po odłożeniu książki jeszcze długo będziemy się zastanawiać nad problemami poruszanymi przez pisarkę. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych recenzji. Trzymaj się. Cześć!